Nie? Dobra. Idziemy do sklepu. O nie, super, ile tego jest? Dobra. Odbieramy wszystko. Pięć. Już połowę postaci mogę wam odkrywać. Sześć. Wszystko ile mamy punktów. pięćset punktów. Władujemy do serca. To nie są tu. Darryl. Megabox. I pin do Daryla. Coś jeszcze jest? Phoenix Kruk. O, możemy sobie tę skrzynkę kupić. Pięć. Dobra. Telefon się zaciął. Dobra, widzimy się za chwilę. Ulepszenie Surge'a. Ulepszenie Daryla. Dobra, miśka. Dobra. Lecimy w mecz. O nie, lag. Ja serio, mam takiego laga. Będę musiał się przetransportować. Dobra, dobra, dobra. Przetransportowałem już się. O, aż Brock, a jednak już nie. Ja dawno nie gram Brawl Stars.
O nie, laga mam. Pewnie już umieram. Bo, bo do mnie jak ona ma? Belle strzela? Nie, nie znam się nad Brawl Starsem. No zgadłem. Szósty, sorry. Nie mam żetonów. Ja w ogóle będziemy niedługo jakąś nagrodę w moim alei. Jakby dźwięki mu się nie zmieniły, tylko wygląd. Ale ładny jest ten skin. You. Search Protector. Shit, lag. Ten Stu żyje, ja pewnie już nie. A nie, żyje. Dobra, zobaczmy, jak wygląda ruch. Aha, zmienia się w Megabox. Widzę, widzę to po tym lagu. Myszo jeleń. Dobra, zobaczmy, czy się ta skrzynka, czy już mam tą skrzynkę. Yy, nie mam jeszcze skrzynka, ale lecimy jako, jako search. Surge, surge. Halo, wczytaj się gro. Gra jest taka niemiła. I pewnie znów kiedy będą pisali pod moimi filmami. Nie masz internetu. Wiadomo o, ko o, ko o kogo chodzi, kto jest kidem. Nabuzowany czy... Czemu idę tak wolno? O, widzę Amber. Hmm. Mam takie lagi, czemu nie mam jakiegoś dobrego internetu? Ja miałem laga dźwięku.
Dobra, to widzimy się, jak wbiję tę skrzynkę. Dobra, chyba mam skrzynkę. To co to jest, bo jeszcze tego nie widziałem. Mówię, że to jest skrzynka. W ogóle ładny skin do Karla jest. Będzie w karnecie za cztery dni. Za cztery dni jest niedziela. Hmm. A nie, to monety. W następnym sezonie... Patrzcie, ja w tamtym sezonie byłem w pięćdziesiątym ósmym, a ten następny pięćdziesiątym ósmym. Już nie było. To by było na tyle. Ja byłem Placek i życzę miłego. A nie, jeszcze nie mogę coś odrobić. No. Zagram jeszcze raz. Dobra? Halo, telefonie, owej, a nie wydalmy tego. Dobra, idziemy jeszcze jako, jako dla... Dobra, już odlagowało. Ile, czemu ludzie grają cały czas tym Darrylem? Aha, sześć cubsów mam. Dobra, gramy jeszcze raz. Lepiej nie marnować tokenów na następny sezon. Będę zrobić opening całego sezonu. I mam laga. Lagi lag. Dobra, już się naprawiłem. A F K be like. Aha, to co atakuje, to nie. Lecimy jeszcze raz. Albo nie, no to to dziesięć razy powtórz, otworzymy tego Big Box. Dobra, jest skrzynka, otwieram. Trzy. No i tyle. Ja byłem Placek, życzę